Stalin zmieniał aparat władzy. Doskonale rozumiał, jak bardzo wojna zmieniła jego otoczenie i radzieckie społeczeństwo. Pozornie jego pozycja uległa niezwykłemu wzmocnieniu. Był niekwestionowanym zwycięzcą II wojny światowej. Zrealizował najważniejszy plan, jakim było podporządkowanie Związkowi Radzieckiemu państw ościennych: Polski, Czechosłowacji, Rumunii, Bułgarii, Węgier. Naród wierzył, że Stalin jest genialnym strategiem, dowódcą o żelaznej woli, wspaniałym administratorem i ekonomistą. To był efekt wieloletniej propagandy, która potrafiła ukryć prawdę i wytworzyć całkowicie fałszywy obraz dyktatora. Józef Stalin od 24 roku, gdy przejął władzę po śmierci Lenina, ponosił bezpośrednią odpowiedzialność za śmierć około 60 milionów ludzi, którzy zginęli w czasie kolektywizacji, wielkiego terroru i wojny. Cena zwycięstwa w II wojnie światowej była straszna. Związek Radziecki stracił co najmniej 27 milionów obywateli, a ogromne połacie kraju